Nie wiem, jak to wyszło, że nie nagrałam wstępu, no więc teraz go dogrywam. Jestem trochę przeziębiona, więc mam nadzieję, że jakoś Wam to nie przeszkadza. No i co? Hi guys, witam Was na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do Was z pierwszym tygodniem szkoły w technikum, pierwszej klasie technikum. No i co, mam nadzieję, że taki Wam się spodoba. Nie zapomnijcie o łapce w górę, subskrypcji naszego kanału, aby być na bieżąco. Wam życzę miłego oglądania.
Zobaczcie, kto do mnie przyszedł. Tatuś przyszedł, cześć. A się dawno nie było na moich vlogach, nie? No. Więc jest jakoś po, pie- po, po piętnastej chciałam <laughs> powiedzieć. Nie no, po piętnastej to ja wracałam autobusem, nie? Jakby było okej, ale wiecie, to są pierwsze dni, mm, te dni szkoły, wiecie, tutaj ma są lekcje te, te, nie wiem, jak to nazwać, te pierwsze, <laughs> nie wiem, jak to powiedzieć. I nie mam w sumie za bardzo co opowiadać. Jakaś najciekawsza lekcja. Um, niemiecki mnie tak troszeczkę, tak troszeczkę mnie niemiecki ciekawi, ale ta lekcja jakby ta pierwsza, o, organizacyjna, tak można to nazwać. Um, to jakby to była po prostu nudna lekcja, bo nic tam się nie działo. Nie wiem, czy wiecie, ja tam mam ciocię i wujka tam z Niemiec, z Niemiec, którzy mieszkają w Niemczech po prostu. Fajnie by się było nauczyć niemieckiego i też, wiecie, nie miałam nigdy niemieckiego w szkole, więc chciałabym się nauczyć, bo francuski do mnie nie przemawia i też francuskiego nie uczyłam się od początku, więc to w ogóle, wiecie, zmienia kolej rzeczy. Niemiecki mnie tak ciekawi, bo ja lubię się uczyć nowych języków, a jakby nie uczyłam się mega dużo, nie? Uczyłam się tam trochę tam hiszpańskiego, tak sama. Tak sam, no tak samo to tak od podstaw, no to właśnie tego hiszpańskiego, nie? I najgorsza lekcja, która była dzisiaj, to chyba byłaby to lekcja y, historii. Um, no wydaje mi się, że no, tak jakby chyba jedna z naj, taka najgorsza, która była dzisiaj, ale jakby te lekcje były chill, nie? A w ogóle jeszcze wam powiem, nie? E, więc jest tam przerwa jakaś, nie? Nie wiem, która to była, ale to nieważne, nie? Spotykałam moją dawną przyjaciółkę, <laughs> e, Hanię, w ogóle pozdrawiam Cię, Hania, jeżeli to oglądasz. Myślałam, że będzie tak gorzej, bo jakby nie zdaję sobie za bardzo przyjaciół, yy, znajomych, kogokolwiek. Dzisiaj jakoś też w ogóle wam nie nagrałam. E, tak rano, a nic, a nic. <laughs> E, więc może jutro bym się postarała. A w ogóle mi zostało dość sporo czasu. Ja tak, wiecie, w ogóle się nie spieszyłam. Wiadomo, że jakby, wiecie, ten statyw w ogóle to wszystko trochę mi zajmie, ale też dzisiaj jak ogarnę w pokoju, E, to, to na pewno bym jutro dla was nagrała, <laughs> ale przypomniało mi się, że jutro jest sobota, nie? Ja w ogóle żyję tym, że wiecie, jakby myślę, że dzisiaj jest poniedziałek, bo idziemy do szkoły, nie? Oceniając mój dzień, w sumie jakby nie, nie był zły. Teraz postaram się zmontować film dla was, bo jutro jest sobota, co oznacza nowy film na naszym kanale. No i co? No i to wszystko, nie? Widzimy się w poniedziałek, a bardziej dokładnie dla was za chwilę.
Tak, wstałam. Wstałam. Dzień dobry, kochani. Jest szósta dwadzieścia trzy. Dzisiaj nie ma ze mną Oli, więc będę musiała sama dotrzeć do szkoły. Um, zrobię to, jak autobus się nie spóźni, to tym bardziej mi się uda. Więc trzymajmy, żeby się nie spóźnić, trzymajmy, żebym dobrze wysiadła.
Dobra, guys, <laughs> robimy ten kadr. Podsumujmy dzisiejszy dzień, e, poniedziałek. Tak, poniedziałek. Dzisiaj wam w ogóle nagrałam coś rano. E, I w sumie nawet jeszcze zostało mi trochę czasu. Dzisiaj w sumie mi tak spoko minął dzień. Właśnie pani y, od polskiego y, jednak nas posadziła według dziennika. Y, w ogóle ja z tego powodu, wiecie, jak jestem szczęśliwa. Ja wiem, że wiecie, że ja jestem bardzo szczęśliwa z tego <laughs> powodu. Tak, jakby jestem trzydziesta trzecia. Czajcie? trzydziesta trzecia?
Wiesz, co ty zawsze robisz jak ten? Nagrywam? Poprawiasz się. Zawsze. Wiesz, że ja to prawdopodobnie wstawię? Kolejny film będziesz musiała obejrzeć. Nie. Nie. To ja sobie zapalę lampę, wiecie jak jest. Gdzie mam lampę? Tu jest łocie, panie, ale to jasne. Więc Ola mi przerwała, później byłam jeść, więc nie pamiętam, na czym skończyłam. Proszę bardzo, y, robiłam niemiecki. Ja zamierzam się uczyć niemieckiego, guys. Jakby ja wiem, jak to brzmi dziwnie, ale ja zamierzam się uczyć niemieckiego. I proszę bardzo, tutaj moje piękne notatki. <laughs> Ale nie, zrobiłam sobie, tutaj przepisałam sobie słówka, bo ja zawsze wolę, jak coś sobie przepiszę, mimo tego, że nie wiem, czy będę tego używała, bo sobie też zrobiłam właśnie niedawno, niedawno przed chwilą sobie zrobiłam quizela z tym, z tymi akurat słówkami. Mm, proszę bardzo, y, tutaj mamy y, bardzo super słówka i jeszcze nie będę tego czytała. To jeszcze nie jest moment, żeby ja mówiła po y, niemiecku, bo, bo nie. Jakby tak jak w tamtym roku mówiłam, że jakieś takie lekcje mi się tak, jakaś lekcja mówiłam, że będzie na pewno moim faworytem czy coś, tak jak to chyba było mm, B H P? B H P, E D B, sorry. I tak naprawdę ja nie wiem, nie mam jeszcze jakiegoś takiego faworytu, ja tylko powiem wam, czekam na angielski, jestem bardzo ciekawa tej pani, mimo tego, że moja siostra mi mówiła, że to pani jest fajna, fajna, nie? To ja jestem bardzo ciekawa, jaka jest ta pani, bo angielski, ja lubię angielski. Jak wiecie, ja lubię dość języki, ale nie lubię się z językiem polskim. Bardzo się nie lubię z językiem polskim.
Ja wracam do domu, <laughs> znaczy się idę na dworzec. Um, idę oczywiście z Google Mapsem i zostanie tą drogą, bo zawsze z Olą stąd tylko nie skomplikowanie, ale chyba dojdę, nie?
Dobra, guys, więc ja wróciłam do domu. Tak, trzymam telefon w ręce. Raczej jakby sobie daję go na statyw, ale teraz <laughs> nie chcę mi się go po prostu brać, więc wróciłam. Jak widzicie, dotarłam, jestem w domu, udało się. Podsumujmy dzisiejsze lekcje, jak to u mnie dzisiaj wyglądało. Miałam drugą godzinę, miałam pierwszy, pierwszy miałam muzykę, pamiętam, a wiem, miałam hita. E, I znowu, tak, znowu, e, no siedzimy według kolejności dziennika, czyli jestem trzydziesta trzecia, czyli przedostatnia.
I'm in love. Jest godzina za cztery minuty dziewiętnasta. Wróciłam w końcu i dzisiaj mi się strasznie chciało spać w szkole, bo w sumie spałam pięć godzin, <laughs> więc no nie dziwimy się. Jak mi minął dzień? Był super. Ja no, miałam pierwszy W F, poszliśmy sobie na siłownię, praktycznie nic nie robiłam. Miałam jeszcze dzisiaj z organizacyjnych lekcji, miałam dystrybucję, miałam biologię. Wydaje mi się, że to wszystko, ale nie jestem tego pewna. W ogóle pominimy moją tutaj fryzurę, ale jakby to nie jest ważne, okej? Byłam w sklepie i patrzcie, co ja mam. Sorry, że tak, tak wolno, mało energicznie mówię, ale jestem tak zmęczona. Tak jak mówiłam, spałam tylko pięć godzin, więc po prostu mi się nic nie chce. Byłam, już wam mówię, to jest F B C Search, czy to jest sklep? New Yorker? Chyba tak, New Yorker. Kupiłam sobie te spodnie, ja wam je właśnie pokazywałam wcześniej, jak byłam w przymierzalni. I są to takie spodnie, które po prostu chciałam mieć od dłuższego czasu. Nie wiem, wiecie, wiecie, jakoś mi nie chodziły tak bardzo po głowie, że chcę je mieć po prostu. Ale jak je zobaczyłam i zobaczyłam, że są na promocji z, są z stu dwudziestu, bez pięciu groszy oczywiście, na siedemdziesiąt bez pięciu groszy. No i widzicie, proszę bardzo, noteczkę. E, I to są takie, wiecie, tutaj proszę bardzo, spodnie z guzikami. Dobra, obczaiłam te spodnie, po prostu, wiecie, tutaj jakby to, to się nie rozpina, to jest fake. Tylko tutaj od tego miejsca to po prostu rozpina. E, więc jakby raczej tego nie będę rozpinała, bo jakby teraz jest zimno po prostu, więc raczej tego nie będę rozpinała. E, prawdopodobnie też będę miała potem leginsy, więc tym bardziej tego nie będę robiła. Um, proszę bardzo, mam tutaj jeszcze to, yy, wiecie jak to się nazywa. Jak ja uwielbiam nagrywać dzisiaj z Ola ze mną w pokoju, powiem wam, jak ja uwielbiam, a teraz się to tak za bardzo nie zmieni, bo wracamy o tej samej godzinie, więc nawet nie mogę przecież się nagrać. Więc y, mam nadzieję, że przeżyjecie to, że Ola nie będzie aż tak denerwująca i... <laughs> I tak, w ogóle mm, przypomniałam się, że mogłoby się wspomnieć o łapce w górę, subskrypcji, więc nie zapomnijcie.
Ja już czekam na autobus. Nie wiem, dlaczego to tak tutaj prześwietlone jest, ale w ogóle jest jeszcze, <laughs> jeszcze jest wschód słońca, co jest grane. W sumie dzisiaj jest dość ciepło, jakby nie jestem jakoś grubo ubrana. Tutaj mam jeszcze podkoszulkę oczywiście, bo mi było zimno. I jest w sumie tak okej, bo jakieś, nie wiem, dziesięć stopni jest, więc w sumie jest to ciepło. W porównaniu do wczoraj to było pięć sześć, więc no było zimno. I co? I, i tak, widzimy się po szkole, nie? Dobra, guys, ja wracam do domu. Do domu <laughs> chciałabym. To dopiero za dwie godziny mam autobus, więc idę sobie do Biedry. Kupię sobie coś, nie wiem co, zobaczymy. A później idę na dworzec. Ale fajne na górze. Co to jest w ogóle? Kule. A, okej. Tam jest Biedronka. I tam byłam. Jest bardzo dużo rzeczy szkolnych, więc chyba wybiorę się jeszcze z moją mamą do Biedry. Jest jeszcze promocja, więc tym bardziej. Dobra, guys. Jednak, jednak <laughs> jeszcze do was trochę pogadam, bo mam po prostu cały czas drogę. I w ogóle tak dzisiaj mi się nie chciało spać, byłam taka trochę, tak wiecie, taka <laughs> zmęczona po prostu. No i miałam pierwszy polski. Usiadłam z tyłu, już nie siedzę z przodu, z przodu, z tyłu. Teraz siedzę w pierwszej ławce.
Więc dzisiejszy dzień, ja nastawiałam się, że będzie okropny, bo wczoraj miałam, nie wiem, jakiś moment kryzysowy, coś takiego. Jakby totalnie, totalnie, no, no, nie wspominam tego dobrze. Miałam ostatnio matmę i no pani stwierdziła, że będzie brała, wiecie, osobę do rozwiązania zadania. I, i wiecie, miała iść druga osoba, no, czy był ktoś chętny? Nie zgadniecie. No nikogo nie było normalnie. Um, I nagle z, nie wiem, jednej trzeciej listy, wiecie, jako listy tej klasy, nagle poleciało, wiecie, na, na sam koniec i nagle to Martyna Wróbel. Ale, ale w sumie zrobiłam jakby i nie było aż takie straszne. Ale było trochę straszne, <laughs> tak mi się, wiecie, ręka trochę trzęsła, jak pisałam to. Mamy już kolejny dzień, ale to nieważne. Byłam z moją mamą w Biedronce i co kupiłam, już wam pokazuję. Trochę tego jest, no nie powiem, trochę tego jest, nie spodziewałam się tego będzie aż tak dużo. No tego tyle jest, więc jakby może się to wydawać nie za dużo, ale trochę tego jest. Więc może zacznijmy od największej rzeczy, zeszyt. Proszę bardzo, taki
University? Tak, University Kajet. sześćdziesiąt kartek i kratka. To są według mnie najlepszy zeszyt. One mają, one są tańsze w porównaniu do Oxforda, ale są, mają zarąbiste kartki. Następne są takie, jak to się nazywa, zakreślacze. Okropnie śmierdzą takim alkoholem. Proszę bardzo, tu macie kolor, jak one wyglądają. W rzeczywistości, w rzeczywistości, to nie muszę wysłać. W, rzeczy, w rzeczywistości one nie są aż tak neonowe, jak są tutaj. To pewnie przez tą lampę. Mm, a, tak one... O, z drugiej strony, sorry. Tak one wyglądają. One są te długopisy. Ja już nie mam, jak, jak oglądaliście mój haul, tutaj mam, może dam, może, bo nie wiem, czy on będzie, e, czy go serio się dodam e, takie długopisy. One będą zarąbiste do mojego bullet journalu, tylko właśnie minus w nich jest bardzo duży, że one długo schną, ale to są też e, żelowe, tak, żelowe. Mamy takie zakreślacze. Wzięłam je głównie na te kolory i głównie z tego powodu, że <laughs> no wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi. E, chodziło mi głównie o ten fioletowy, bo potrzebuję fioletowego do mojego bullet journalu na październik, bo sobie tam wymyśliłam, że to będzie troszeczkę takie, wiecie, Halloween, e, więc bardzo mi pasuje po prostu do tego ten fioletowy i ja też muszę zobaczyć ich kolory. Macie kolory? I tu macie. Proszę bardzo. Kolejna rzecz. Ja muszę to otworzyć. E, jest to pędzelek do kaligrafii, jak tutaj to napisali. I on ma e, dwie końcówki. Wzięłam też taki z jedną końcówką, ale stwierdziłam, że jeżeli jest też jakiś z dwoma końcówkami, nie wiem, coś mi tutaj w kadrze, no to stwierdziłam, że go wezmę. Dobra, mam, udało się. Co to są za znaczki? Czy to jest chiński? Zobaczcie. Może coś lepiej, no kurde. Coś mi powiem wam, że nie chce się wyostrzyć. Może tutaj? O, tutaj się coś to wyostrzyło. Nie wiem, to chyba jest chiński, <laughs> ale nie jestem. Tak, nie, to japoński. Japan. Widzicie, proszę bardzo, nie widzicie. Kurde, no. Coś mi w ogóle się nie chce wyostrzyć, to mamy przez moją głowę, na której się wyostrza. No nie mogę, no. Tu jest Japan, okej, tu jest Japan. Następne są takie dwa. Powiem wam, że to wzięłam, bo była ta promocja, wiecie, że za trzy tam pięćdziesiąt procent taniej, więc tylko dlatego to wzięłam, bo nic mi się w ogóle nie podobało. I ja nie wiem, po co ja to i dlaczego w ogóle, nie wiem, nie wiem. To są zakreślacze, dwie końcówki też mają, jak zauważyłam. Proszę bardzo, tak te dwa kolory wyglądają, są zarąbiste w ogóle. Proszę bardzo, tutaj te ostatnie, tak wyglądają. O, <laughs> tak wyglądają te dwa kolory. Nie widzicie tego zielonego, ale on jest naprawdę bardzo ładny, taki idealny, wydaje mi się, że do zakreślania w książce. To takie dwa kolory.
Proszę bardzo. I one też są do kaligrafii, te dwa kolorki. Tutaj w ogóle mam wrażenie, że one wyglądają bardzo podobnie, ale troszeczkę jednak bardziej się różnią w rzeczywistości. Jeszcze nie wiem, kiedy ja zamawiałam. W poniedziałek albo we wtorek buty sobie zamówiłam na W F, tak wiecie, ogólnie na W F, choć w sumie pewnie będę ich też w nich chodziła nie tylko na W F. Już wam je pokazuję, one są z Sinsaya i była na nie promka, to takie buty. Ale one są wielkie! <laughs> Wydają się być wielkie, naprawdę. Takie ładniejsze, pokażę wam jednego. E, takie ładniejsze pastelowe, naprawdę są ładne, więc ja prawdopodobnie też będę w nich chodziła, nie tylko na W F. Pierwszy tydzień w technikum, jak mi minął, powiem wam, że ogólnie to ja myślałam, że będzie lepiej. Że no, wiecie, to, to, to będzie bajka, nie? <laughs> Jakby będzie fajnie, to, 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 to wiecie, nie myślałam, że to będzie wyglądało tak jak w filmach, bo nie oszukujmy się, raczej, raczej tak nie wygląda. Zaczęło się okej, nie powiem, że było super, ale zaczęło się okej. Pierwszy dzień, czyli piątek, yy, nie byłam jakoś nastawiona, nie byłam dobrze nastawiona, żeby, znaczy dobrze, tak super nastawiona. Byłam tak nastawiona, że okej, będzie, będzie okej, nie? Następny dzień jest poniedziałek, yy, wtedy już byłam bardziej, bardziej pozytywnie nastawiona. Miałam takie, spoko, idziemy do szkoły, nie? Znaczy, <laughs> idę. I co? Jak minął poniedziałek, powiem wam, ja wam, ja wam opisywałam, jak minął każdy dzień, więc ja wam nie powiem dokładnie, jak minął ten dzień, bo po prostu nie pamiętam. Kolejny dzień, wtorek, moje nastawienie też było takie jakby okej, fajnie, nie było już takie super, <laughs> było takie okej, fajnie, fajnie, nie? Następnie mamy środę. Tu już troszeczkę było gorzej, znaczy nastawienie było okej, wiecie, miałam takie fajnie, idę do szkoły, nie? Ten dzień mi nie minął jakoś super, z tego powodu, że spałam w sumie pięć godzin, nawet pewnie mniej trochę, no bo y, wyszło tak, że robiłam y, rzeczy do szkoły, e, oczywiście słuchałam sobie muzyki y, tam wieczorkiem, to było jakoś po dwudziestej pierwszej, znalazłam sobie dramę koreańską na Viki, ale później to jakoś tak wieczorkiem, powiem wam jakoś, no to już nie był moment, w którym się czułam jakoś super. Tutaj jednak moje nastawienie i w ogóle do, do tej szkoły, do, wiecie, do wstawania tego wszystkiego się troszeczkę jednak zmieniło. Powiedzmy sobie szczerze, że w szkole w średniej nie jest tak wcale kolorowo i może na początku, nie, wiecie, będziecie mieli super czas, ale może tak nie być, wiecie, na, może być super przez tydzień, dzień, dwa, trzy, a może dwa tygodnie, a później może się wszystko zepsuć. Oczywiście, jak wam mija pierwszy tydzień w technikum, liceum czy zawodówce. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, łapeczce w górę, jeżeli taki film się spodobał, a jeżeli nie, to też zostawcie łapeczkę w górę. I co? Życzę wam oczywiście miłego dnia, nocy, wieczoru, popołudnia. Love you guys and bye bye!